Tematem, którym się dzisiaj zajmiemy, będzie rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Niektórzy nie znają dobrze historii naszego kraju, więc dziś będą mieli okazję dowiedzieć się, jak ważne dla Polski było to wydarzenie. Zazwyczaj nas, młodych, nudzą takie uroczystości i rocznice, ale czy prawdziwy Polak może nie znać historii swojego kraju? My, uczniowie Szkoły Podstawowej w Nienaszowie, powinniśmy w przystępny sposób przedstawić młodszym kolegom, co działo się trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
A cóż takiego wtedy się wydarzyło?
Właśnie trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Polsce uchwalono Konstytucję.
Konstytucję? A co to takiego?
Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój.
Czy Polsce była potrzebna konstytucja?
Tak, bardzo była potrzebna. Konstytucja była ratunkiem dla Rzeczypospolitej. Mogła wzmocnić państwo i stworzyć prawne podstawy do przekształcenia go w państwo silne i nowoczesne.
To znaczy, że w osiemnastym wieku byliśmy państwem słabym?
W osiemnastym wieku państwo polskie przeżywało poważny kryzys. Władza królewska była bardzo słaba. Walki wewnętrzne niszczyły kraj. W rzeczywistości rządzili magnaci. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski.
Na szczęście znaleźli się w Polsce ludzie, którzy dostrzegli zło kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. To między innymi oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucji trzeciego Maja.
Była to konstytucja postępowa jak na owe czasy. Konstytucja pierwsza w Europie, druga na świecie. Ciekawe, jak to było.
Wyobraźcie sobie ciepły, wiosenny dzień. Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co się dzieje w sali sejmowej. Sejm obradował już cztery lata. Posłowie, kochający ojczyznę, dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Król Stanisław August Poniatowski tego dnia dokonał zaprzysiężenia jej, wypowiadając te pamiętne słowa. W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic z największą stałością ducha. Niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą. Za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiegokolwiek artykułu. Przysięgam Bogu, iż żałować tego nie będę.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, dusić w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Wolność to swoboda, niezależność. Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju.
Naród to my, Polacy żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji trzeciego maja.
Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce, gdziem poznał Boga. Ojczyzna, bliskie słowo, czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami, to nasze młode serce.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, że to rozważanie zachęciło Was do chwili refleksji nad tak ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Przypomnieliśmy sobie, jakże ważne wydarzenie w historii naszego kraju, które powinniśmy znać, bo przecież naród, który nie zna swej przyszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym. Dziękujemy wszystkim za wysłuchanie kilku słów poświęconych dwusetnej trzydziestej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.